W 1979 roku na Alasce pilot dzwoni do swojej bazy, aby poinformować, że widział coś dziwnego na niebie, a technicy odkrywają, że ich czujniki wariują. Tymczasem w lesie dwóch drwali kończy pracę i jest gotowych do powrotu do domu. Gdy odjeżdżają, nagle jedna z ciężarówek unosi się na kilka sekund, po czym spada na ziemię, rozbijając się przy tym. Drugi drwal próbuje sprawdzić, co z jego przyjacielem, ale w tym momencie jest zszokowany, widząc pojawiający się nad nim obcy statek kosmiczny. Natychmiast biegnie do lasu, aby spróbować uciec, ale wkrótce kosmici doganiają go i przesyłają w górę, aby go porwać. Dzisiejszego dnia w Kalifornii inżynier komputerowy Isaac przybywa do biura NASA, gdzie pracuje. Jego współpracownik Beck informuje go, że odbierają sygnał z Kanady, co jest dziwne, ponieważ w tym obszarze nie ma uziemionego satelity. Później, gdy Isaac siedzi przy komputerze, odbiera sygnał z nieznanego źródła i zastanawia się, czy to usterka. Następnego dnia Isaac udaje się na spotkanie ze swoim psychoterapeutą, który prosi go o rozpoczęcie nagrywania dzienników wideo, aby pomóc w procesie samoleczenia. Isaac czuje się dość niezręcznie przed kamerą, ale stara się nagrywać wszystko, co przychodzi mu do głowy. Pewnego popołudnia wszyscy w Kalifornii patrzą ze zdziwieniem, jak płonący meteoryt wchodzi w ziemską atmosferę. Isaac wędruje po górach z kamerą, gdy to się dzieje, więc zakrada się, aby uniknąć nadchodzących organów ścigania i znajduje idealne miejsce do nagrywania. Ku swojemu zszokowaniu odkrywa, że meteoryt jest w rzeczywistości statkiem kosmicznym obcych, który wylądował w górach. Nagle statek znika z pola widzenia, a za nim pojawia się obcy. Kiedy się odwraca, nie może uwierzyć w to, co widzi, ale nadal nagrywa. Obcy odchodzi, a Isaac próbuje za nim podążyć, ale po kilku krokach traci przytomność. Wkrótce wszystkie media dyskutują o meteorycie i przypadkowych teoriach na jego temat. Zespół roboczy Isaaca ma zebrać próbki, ale on nie pojawia się w pracy. Jakiś czas później Isaac budzi się na klifie, zdezorientowany tym, co się stało. Sprawdza swoją kamerę i widzi nagranie kosmity, co uświadamia mu, że mógł zostać uprowadzony. Odczuwa również ból na ramieniu, ale nie wygląda na zranione. Isaac wraca do swojego mieszkania, ale sprawy stają się coraz bardziej zagmatwane. Kiedy zbyt długo wpatruje się w jakiś przedmiot, ten nagle znika, by powrócić po kilku sekundach. Na początku myśli, że to sztuczka jego mózgu, ale to się powtarza, a kiedy próbuje dotknąć miejsca, w którym znajdował się obiekt, czuje zabawne uczucie wokół dłoni. Myśląc, że może być chory, Isaac udaje się do szpitala, ale lekarz mówi tylko, że jest odwodniony i potrzebuje odpoczynku. Lekarz jest jednak zdezorientowany zdjęciami rentgenowskimi ramienia Isaaca, ponieważ jest tam cienkie złamanie, tak idealnie proste, że nie powinno być możliwe bez narzędzia, ale Isaac nie ma blizny na skórze. Później Isaac idzie do pracy, a Beck wyzywa go za to, że zniknął bez słowa, ujawniając, że Isaac zaginął na 3 dni.
Zamiast wyjaśnić, co się stało, Izak postanawia to pokazać, więc chwyta szklankę i koncentruje się, aby zniknęła. Niestety Beck nie jest pod wrażeniem i po prostu chwyta szklankę, ponieważ wciąż ją widzi. Następnie Izak pokazuje Beckowi nagranie kosmity, ale Beck nie jest pewien, czy wierzy, że jest prawdziwe. Inny współpracownik przychodzi i przynosi próbki z gleby, w której doszło do incydentu, ale nie ma żadnych dowodów na meteoryt. Później Izak postanawia opublikować wideo w internecie i wysłać je do kilku magazynów naukowych. Wideo natychmiast staje się popularne, a rano Izak budzi się z tysiącami komentarzy i telefonów od osób, które chcą przeprowadzić z nim wywiad, w tym od znanego talk show. Kiedy sprawdza komentarze do filmu, widzi, że wiele osób w niego wierzy, ale większość widzów uważa, że jest fałszywy i pisze okropne rzeczy. Wkrótce Izak pojawia się w telewizji i dzieli się swoją historią. Na początku prowadząca pyta o szczegóły, ale wkrótce pokazuje swoje prawdziwe intencje i zaczyna kwestionować jego wiarygodność, sprawiając, że przed kamerą wygląda jak żart. Wywiad staje się popularny, a Izak zostaje oskarżony o bycie poszukiwaczem uwagi, jest nawet troll internetowy, który twierdzi, że pomógł Izakowi sfałszować wideo. Reakcja opinii publicznej naprawdę go denerwuje, ale Izak nie chce się poddać i zaczyna szukać w internecie osób, które miały takie same doświadczenia jak on. Pewnego dnia osoba, która również została uprowadzona, zgadza się spotkać w restauracji, a gdy Izak czeka, zaczyna widzieć wokół siebie obiekty unoszące się w powietrzu. Jego dziwne doświadczenie zostaje nagle przerwane przez Sarę, osobę, którą poznał online. Izak pokazuje jej nagranie i wyciąga kilka badań, pokazując, że kosmici byli wielokrotnie widziani w historii, nawet przez znanych naukowców. W zamian Sara opowiada mu o uprowadzeniu przez kosmitów w 1979 roku na Alasce. Ofiarą był facet o imieniu Karl, który zniknął po podzieleniu się swoją historią. Tymczasem w tajnym domku w lesie Karl jest podekscytowany, gdy widzi, że jego sprzęt odbiera dziwny sygnał. Jakiś czas później Izak widzi w telewizji faceta, który krytykuje jego wideo, mówiąc, że jest fałszywe. To inspiruje go do rozpoczęcia tworzenia kopii swojego materiału, aby wysłać go do wielu mediów. Po przygotowaniu wszystkich kopert próbuje umieścić je w skrzynce pocztowej i zmaga się ze stosem. Przypadkowy mężczyzna przechodzący obok oferuje swoją pomoc i rozpoznaje twarz Izaka, więc ujawnia, że jest pisarzem i daje Izakowi swoją wizytówkę, mówiąc, aby skontaktował się z nim, jeśli chce opublikować wywiad. Wkrótce w telewizji pojawia się więcej naukowców, którzy twierdzą, że nagranie jest fałszywe, więc Izak kontaktuje się z pisarzem i umawia się na spotkanie w jego biurze. Aby dodać wiarygodności historii, pisarz prosi Izaka o poddanie się testowi wykrywacza kłamstw, podczas którego zadawanych jest kilka pytań dotyczących samego Izaka i incydentu. Wszystkie odpowiedzi Izaka są bezbłędne, więc pisarz prosi go, by poczekał chwilę i wychodzi z pokoju. Kilka sekund później pojawia się dwóch tajemniczych agentów, którzy próbują go porwać. Izak walczy z nimi i udaje mu się uciec, ale nagle zostaje postrzelony środkiem uspokajającym i schwytany. Kiedy Izak w końcu się budzi, znajduje się w tajemniczej placówce i jest przenoszony przez androidy.
Kiedy się przemieszczają, Isaac zauważa, że mają też Sarę i krzyczy za nią, ale zabierają ich do różnych pomieszczeń. Androidy przywiązują Isaaca do krzesła, a za szybą pojawia się agent Graves, mówiąc, że Isaac ma cenne informacje, które mogą pomóc ludzkości. Następnie przeprowadza kilka testów, zmuszając Isaaca do wpatrywania się w różne obiekty, ale bez względu na to, jaki obiekt wybiorą, nic się nie dzieje. Graves pyta również o Karla, który rzekomo ukrywa się w Kolumbii Brytyjskiej. Isaac nic o nim nie wie, przez co Graves jest coraz bardziej sfrustrowany. Po kilku zmaganiach Isaacowi udaje się uwolnić ręce z więzów. Następnie łamie sprzęt i używa go do zniszczenia androidów, które zaczynają wydzielać dziwną świecącą ciecz. Isaac wybiega na zewnątrz, szybko odnajdując Sarę w pokoju obok. Używa swojej mocy, aby otworzyć drzwi i natychmiast ją uwalnia, dzięki czemu mogą uciekać razem, wybierając przypadkowe korytarze, próbując wyprzedzić swoich prześladowców. Isaac bierze broń od zniszczonych androidów i strzela do nich podczas ucieczki. Po kilku kolejnych zakrętach Isaac używa swojej mocy, aby otworzyć kolejne drzwi i zamknąć je za nimi, pozwalając duetowi bezpiecznie dotrzeć na zewnątrz. W tym momencie widzą osobę z wózkiem i zdają sobie sprawę, że nie są w USA. Wewnątrz obiektu Graves nakazuje androidom znaleźć i schwytać duet, teoretyzując, że udadzą się do Kolumbii Brytyjskiej, aby znaleźć Karla. Po chwili ucieczki Isaac i Sara docierają do miasta i odkrywają, że znajdują się na Kostaryce. Zgadzają się, że powinni poszukać tego Karla, ale nie mają sposobu, aby się z nim skontaktować, więc pytają o połączenie internetowe. Dziewczyna w barze daje im wskazówki, jak spotkać się z ZDM, lokalnym hakerem. Podczas gdy duet prosi go o pomoc, ludzie Gravesa pytają o nich w mieście. Wkrótce androidy zbliżają się do nich, ale na szczęście grupa dostrzega ich nadejście i ucieka w samą porę. Z zabiera ich do swojego domku na drzewie w dżungli, gdzie ujawnia kilka ważnych informacji. Agenci, którzy ich śledzą, pochodzą z ISRP lub Międzynarodowego Programu Badań Kosmicznych, który jest prowadzony przez Agencję Narodów Zjednoczonych. Z zgadza się pomóc im w poszukiwaniu Karla, który podobno ma niewykrywalne połączenie w swoim domu. Podczas gdy Z pracuje nad namierzeniem Karla, Sara opowiada Izakowi o swoim doświadczeniu uprowadzenia przez kosmitów. Usłyszała hałas na zewnątrz i myślała, że to samolot, ale to statek kosmiczny ją porwał. Sara zaginęła na 2 dni i nikt jej nie uwierzył, gdy powiedziała innym, więc duet łączy się z powodu wspólnej traumy i tego, jak samotni czują się w świecie, który z nich kpi. Chwilę później Z ogłasza, że nie udało mu się poczynić żadnych postępów. Izak wspomina o Kolumbii Brytyjskiej i nagle przypomina sobie kanadyjski sygnał, który odebrał w pracy, podając Zedowi szczegóły. Włamując się do komputera służbowego Izaka, w końcu znajdują lokalizację Karla, który rzeczywiście znajduje się w Kanadzie.
Grupa próbuje dodzwonić się do mężczyzny, ale Karl rozłącza się, gdy tylko słyszy ich głosy. Nie poddają się jednak i próbują ponownie, tym razem zwracając uwagę Karla poprzez wspomnienie historii uprowadzenia Izaka i agentów. Izak wyjaśnia, że otrzymał sygnał nieznanego pochodzenia i wysyła go do Karla, który szybko go odszyfrowuje i stwierdza, że kosmici przybędą do niego za 5 dni. Po dyskusji na temat potencjalnych niebezpieczeństw, grupa zgadza się dołączyć do Karla. Jest to dość długa podróż, więc biorą wiele rodzajów transportu, aby się tam dostać. Podczas podróży agenci wciąż ich ścigają, ponieważ zarówno Izakowi, jak i Sarze wstrzyknięto nadajniki, gdy byli nieprzytomni. Kiedy trio wsiada do pociągu, androidy podążają za nimi na motorach i wkrótce również wchodzą na pokład. Z widzi je na swoim komputerze, więc zespół zakłada zwariowane maski, aby oszukać ich czujniki. Niestety sztuczka nie działa, a androidy próbują ich schwytać, więc trio zaczyna uciekać, unikając strzałów z broni laserowej. Izak i Sara wspinają się na dach pociągu, a kiedy androidy odczytują ich lokalizację, próbują za nimi podążać, ale Z czeka na nich i wyrzuca ich z pociągu. W końcu docierają do właściwej kabiny, gdzie Karl spotyka ich na muszce. Po sprawdzeniu ich tożsamości, Karl używa małego urządzenia, aby dezaktywować nadajniki na ramionach Izaka i Sary. Graves natychmiast zauważa utracone sygnały, ale jego ludzie już pracują nad namierzeniem samochodów, którymi podróżowało trio. Gdy zespół się uspokoił, Karl potwierdził, że był drwalem, który został uprowadzony na Alasce. Od tego czasu odszyfrowywał wszelkie dziwne sygnały dźwiękowe, które mógł wykryć, tłumacząc je na język angielski, aby spróbować porozumieć się z kosmitami. Sygnał, który odkrył Izak, jest najbardziej precyzyjnym, jaki do tej pory znalazł. Z jest pod wrażeniem, ponieważ Karl wynalazł wiele maszyn, aby nadążyć za tym projektem przez lata. Tej nocy Sara nie może spać ze strachu, więc Izak pociesza ją i mówi, że cieszy się, że ją spotkał. 2 dni później grupa siedzi w kabinie, czekając na znak przybycia obcych. Nagle czują drżenie w okolicy, więc Izak idzie do lasu, aby poszukać statku i spotyka dwóch kosmitów. Istoty współpracują i idą z nim do kabiny, gdzie urządzenie Karla tłumaczy dla obu stron, aby mogli porozmawiać. Kosmici wyjaśniają, że ich rasa podbiła każdy aspekt fizycznego świata, od medycyny po technologię, więc teraz szukają czegoś większego poza ich zrozumieniem, takiego jak pochodzenie wszechświata. Badali ludzi, ponieważ mają w sobie specjalną ilość aury, a dotykając Izaka, pokazują mu wizję Jezusa. Najwyraźniej wierzą, że Jezus jest źródłem wszystkiego, ponieważ ludzie z największą ilością aury są jego wyznawcami. Sara korzysta z okazji, aby zapytać, dlaczego jej ramię zawsze boli od czasu uprowadzenia, co powoduje, że kosmita wyjmuje bransoletkę, którą zakłada na jej ramię. Nagle jej ramię dzieli się na dwie części, ujawniając nadajnik, który kosmici tam umieścili, a teraz zabierają go z powrotem, zanim jej ramię powróci do normalności. Następnie zaczynają pracować nad ramieniem Izaka, ale w tym momencie przybywa Graves i jego agenci, blokując drogę swoimi samochodami.
Graves prosi Carla, aby wyszedł, ponieważ żąda wyjaśnień na temat tego, co stało się z jego ojcem, który był drwalem, który zginął w rozbitej ciężarówce i którego ciało zniknęło. Kiedy Graves grozi otwarciem ognia, Carl w końcu wychodzi i wyjaśnia, że nie wie, co stało się z ciałem jego współpracownika, co już powiedział w przeszłości. Graves nadal mu nie wierzy i każe swoim ludziom go zastrzelić. Sara natychmiast wybiega, aby sprawdzić, co się z nim dzieje, ale również zostaje zastrzelona. W kabinie kosmici kończą z ramieniem Izaka i dają mu ostatnią radę, powinien użyć swoich zmysłów i skupić się. Gdy obcy znikają, Izak koncentruje się i w końcu opanowuje swoją moc, pozwalając mu stać się niewidzialnym i podnieść Sarę, podczas gdy agenci otwierają ogień do kabiny. Następnie Izak podnosi również Karla i Zeda, utrzymując ich w niewidzialnym królestwie, gdzie ponownie spotykają się z kosmitami. Istoty natychmiast leczą Sarę i Karla, podczas gdy Zed wchodzi do kabiny tylko po to, by odkryć, że jest pusta. Podczas gdy wszyscy agenci są zdezorientowani, grupa podąża za kosmitami na drodze, idąc wśród mężczyzn niezauważona. Wkrótce statek kosmiczny opuszcza planetę. 6 miesięcy później Sara i Izak są parą prowadzącą spokojne życie na Kostaryce. Izak nadal ma swoją moc i czasami używa jej w pracy, aby robić rzeczy szybciej. Zed i Carl pracują razem dla Zumy, nowej podziemnej agencji wywiadowczej, a Graves zostaje zwolniony z pracy za posunięcie się za daleko. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.